Miasto Miłosierdzia Bożego, lud Boży ziemi białostockiej i całej Polski gromadzi się na wzgórzu Bożej Opatrzności, aby dziękować Bogu za wszystkie przejawy Jego łaski, a w sposób szczególny za to, że wybrał Syna tej ziemi i obdarował go łaską męczeństwa. W ten sposób zsyłając swoją łaskę i na tych wszystkich, spośród których on został wzięty i do których powołany.
Gaude Mater Polonia. Ciesz się, Matko Polsko. Ciesz się, Podlaski Białymstoku, którym słowo księdza Jerzego padało na żyzny grunt ludzkich serc i sumień, które nie zwątpiły, nie utraciły nadziei duchowej wolności. Jesteśmy dziś tu, wspólnota wiary Białegostoku, aby za ten dar beatyfikacji podziękować. Czynimy to w sposób najpiękniejszy i najwłaściwszy, poprzez uczestnictwo w Eucharystii. Jest ona ofiarą uwielbienia składaną Ojcu Przedwiecznemu przez Chrystusa i z Chrystusem, a także ofiarą dziękczynienia i uwielbienia za wszystkie Boże dobrodziejstwa. Spośród tych dobrodziejstw wydobywamy dziś jedno: kapłańską posługę księdza Jerzego. Mamy szczególny tytuł, aby za nią dziękować właśnie tu, bo tu na Białostoczyźnie, w Białymstoku. Nowy błogosławiony to przecież nasz rodak, syn białostockiej ziemi. Na niej wzrastał. Nie tylko się urodził, tu się stał, a więc wyssał z tej ziemi wszystkie soki i wartości, którymi ta ziemia jest nasiąknięta. Ileż tego Bożego miłosierdzia głoszonego przez księdza Michała Sopoćkę, również błogosławionego tu, w Białymstoku, na ulicach tego miasta. Z Chrystusowego mandatu błogosławiony ksiądz Jerzy niósł tym, którym służył, przebaczającą miłość Boga i prowadził ich ku sercu Jezusowemu, którego dotknięcie przynosi łaskę oczyszczenia i przemiany. Ciało męczennika zostało ubrane w szaty liturgiczne, pożegnane modlitwą przez świętej pamięci księdza biskupa Edwarda Kisiela. Bohaterscy lekarze z medycyny sądowej zachowali, wydobyli relikwie, które są wraz z nami, jego męczeńską krew, Jego ciało. Jakże szybko Białystok pokazał, że pamięta, że jest wdzięczny. W pobliżu katedry stanął pomnik księdza Jerzego. Bracia i siostry, ta droga Chrystusowego kapłana była drogą krzyża, wyznaczoną przez Chrystusa. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż. Niech się zaprze samego siebie i niech mnie naśladuje. I do skarbca wiary, do wiana tych, którzy drogą doskonałości poszli za Chrystusem, ksiądz Jerzy wniósł wiano swego krzyża, a jest nim męczeństwo za wiarę. Zamordowany przecież został in odium fidei, z nienawiści do wiary, przez funkcjonariuszy zbrodniczego systemu komunistycznego. Przed Boży tron zaniósł plon swego życia kapłana i syna ojczyzny. W swoje kapłańskie życie włączył troskę o los prześladowanych, niesłusznie oskarżonych, więzionych, wyzutych z praw, uciśniony także o tych, co nie ulegli, co wbrew okolicznościom nie stłumili swoich pragnień. Szli dalej drogą, którą wytyczyło tchnienie Ducha Świętego. Z nimi się identyfikował, z wichrem solidarności, które odnawiało oblicze polskiej ziemi.
Jeśli Pan Bóg pozwoli, to i w następnych latach będziemy przychodzili tu w drugą niedzielę czerwca, aby dziękować Bogu za Jego świętą opatrzność. Bo gdybyśmy przestali być wdzięczni, stalibyśmy się bezduszni i ślepi. A jest ogromnie wiele za co Bogu dziękować i nie starczyłoby nam dnia, aby te tytuły wymieniać. Ten rok stał się dla nas szczególnym znakiem Bożej Opatrzności.
I długo jeszcze będziemy rozważali, co Pan Bóg chciał powiedzieć przez usta i czyny błogosławionego Jerzego. Wszystkim naszym kochanym diecezjanom, a także gościom przybyłym z Polski, zwłaszcza władzom Solidarności, zapraszam zawsze, ilekroć tylko będzie pozwalał czas, przybywajcie do Białegostoku, bo przecież tu są relikwie waszego patrona.